Hej, cześć, siemano, z tej strony Dervit T V, a dzisiaj wam przedstawiam kolejny odcinek z Minecrafta. Jak zwykle P V, P V P. Jedziemy już. Ciu, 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 ciu. A ty, gościu, się na kogo czaisz? Chodź walczyć, chodź kurwa, chodź. Jakiś chuj nikt nie idzie. Ale tutaj się trzymać, wolę się trzymać. Kurwa, tyle osób, sto sześćdziesiąt cztery ponad, a nikogo tu nie ma. Tam ktoś jest, tam, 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 tam. Taki kozak jesteś? No chodź tu. Taki kozak jesteś? Kurwa. Ach, kuźwa. Dedłem. O, kurwa, sorry. Sorry, chciałem wziąć, sięgnąć po mojego papierosa, ale nie mogłem. Tak, po papieroska. Idę bić się, kurwa. Wytępę szmat. Teraz to mam szmato. Gdzie ty jesteś, kurwa? A, chuj jebany. Sorry, że tak przeklinam. Czemu kurwa D, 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 daje cały czas? Kurwa, tyle ludzi w końcu, ale ja chcę się, kurwa, diamenty, diamenty, diamenty.
A kurwa, znowu dedłem. Ja pierdziula. Sorry, że tak przeklinam, ale znowu dedłem. To jest chore. Ja chcę kurde kogoś zabić. No nie! Kurde! Nie trzeba spieprzać, a nie! Bo ja chcę kurde przeżyć! Proszę was! Ja chcę przeżyć! Który ja ci chuju pomagam, a ty jeszcze kurwa na mnie, tak? Mhm. A cię kurwa zaraz do, dorwę. Goni mnie jakiegoś nikt. Ja cię kurwa zaraz dorwę. O, tam trzeba iść. Kurwa. Kurwa, znowu. Nie ma tu żadnego P V P. O, siema. Siema! Chcesz kupić chleb. Dam to mu. Dam mu to. W prezencie. Tak, w prezencie. I jedziemy. Zabójstw. Sześć kurwy. Ostatniego i jedziemy. I jadę. Ten nagrać jakąś szarę. Zajebisztą. O, tego chuja dorwę tam jest. Krzysztofa. Juhu. Dobra, dziękuję za zobaczenie filmika, zapraszam do subskrypcji i lajkowania. No to ciao, pa! Cześć!